Cześć, witam Was w nowym filmie na naszym kanale. I dzisiaj sobie porozwiązujemy zadania z tej książeczki, o, z tej takiej mikołajowej, o. O, z tej. <coughs> Kupiłem ją w Tigerze. I, te, <clears throat> I teraz tak. Mamy tutaj, że takie zadanie, jak widzicie, taką choinkę. I tu mamy, to jest taki kalendarz adwentowy, trochę. E, I tutaj musimy uzupełnić, czy czujemy już w sobie święta, czy jeszcze nie, czy, czy może już trochę, albo tam, no, no już blisko, a, a, no i dzisiaj jest pierwszy. I dzisiaj sobie to uzupełnimy. I teraz tak, ja w sobie, no, no, no tak czuję te święta, więc koloruję to na różowo. <clears throat> Raczej już niebieskie się w ogóle nie pojawi, czyli nie czuję w sobie świąt. <clears throat> Ale no tak to y, będą pewnie różowe albo no y, te czerwone. Dobra. I tutaj jest ta lista prezentów. <clears throat> Ta lista prezentów. No na razie nie wiem, co dopisać. No i właściwie to wszystko. Więc ja się już z wami żegnam. Subskrybujcie kanał, ci co nie subskrybowali. No i <clears throat> życzę wam miłych świąt. No i pa!